Cześć kochani, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was dzisiaj z króciutkim czytaniem z trzech kart na cele, na narzędzia, na ścieżkę. I oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie tak, jak z Wami rezonuje. Tak jak powtarzam, nie blokujcie się, nie nastawiajcie, nie programujcie, nie pozostawajcie w dogmatach. To jest otwierające. Możecie przyjąć lub zostawić. Możecie fragment z tego wziąć, jeżeli to będzie do Was przemawiało. Dla niektórych, niektórzy poszukują jednego słowa, dosłownie jednego słowa. Czasami nawet stojąc w kolejce usłyszymy coś, co nas zainspiruje do dalszego działania, ten brakujący element, tak? Więc na tym rzecz polega. Witam wszystkich nowych oglądających i stałych bywalców i Klub Gorącej Herbaty <laughs> oczywiście. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście, za to, że piszecie, że mamy wymianę energii, że jesteście moją inspiracją oczywiście, za to, że wspieracie kanał. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jeżeli nadal chcecie wspierać mnie, mój kanał, doceniacie moją pracę, to możecie mi postawić po prostu kawkę. W opisie filmu jest link do Buy Coffee Tu i tam możecie kliknąć mi kawkę lub poprzez przycisk Wspieraj. I ja w ramach tego robię takie czytania dodatkowe, poszerzone, raz, dwa razy w tygodniu, zależy jak mi czasu starczy. I co? Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com i wtedy możemy się umawiać na czytanie. I myślę, że to wszystko. Dobra, na początek, kochane lwy. Matka, żona, córka, siostra. I Wam to przeczytam, ten wstęp. To jest: zrównoważ swoją męską i żeńską energię poprzez codzienne ćwiczenia, dawania i brania. Wybacz kobiecie, która Twoim zdaniem zraniła Cię. Bliska zmarła kobieta przesyła Ci informację, że nadal Cię kocha i czuwa nad Tobą. Nowy związek z kobietą okaże się bardzo ważny. Więc być może też pożegnanie kogoś, tak? Jakieś nierozwiązane sprawy. Może jest to taką podstawą tego czytania. Rozwiązać pewne nierozwikłane lub nierozwiązane sprawy, pewne konflikty, ale też relacja z matką i to relacja taka do głębszego wglądu, chcę powiedzieć. Co było dobre, co było złe, co by można było naprawić, poprawić, a jeżeli nie ma już takiej możliwości, jak to wpływa na mnie, na moje życie. Więc tu może być właśnie takie, lub naprawdę Jakaś... Może niekiedy będziecie odcinać kogoś, tak? Czyli pewną energię, która może Wam nie służy wcale, ale tu jest potrzeba porozmawiania samą ze sobą też i być może dla niektórych z tą kobietą, tu jest w podstawie potrafisz to zrobić, tak? Więc dacie radę. Dać radę Archanioł Michał, który jest odważny, tak? Który odcina właśnie, który walczy o siebie, być może o nową miłość z matką, która na przykład się sprzeciwia, tak? Więc no, energia taka, jak Wam mówię, u każdego będzie to inaczej rezonowało. No dobrze, zobaczmy sobie teraz tarota. No bo tak jak wiecie, nie musi to wcale się wiązać z tarotem. Cele. <clears throat> Cele. Cele. Piątka mieczy, moi drodzy. Nie zostać na lodzie dla kogoś. Ach, zakończyć pewien trudny okres. Coś, co było, kiedy musieliście ulegać, tak? Ktoś na przykład pokonał Was, ale nikt z tego nie wyszedł cało, że tak powiem. Być może ktoś Wam kobietę odebrał, tak? Czy mężczyznę sprzed ołtarza Wam porwał, sprzed nosa, ale to dla niektórych będzie. Kończy się jakiś trudny okres, gdzie jakby byliście zmuszeni do kapitulacji. I ta kapitulacja wcale nie była godna, mogła być no, upokarzająca czasami. Mogło Was to bardzo zaboleć, ale być może dla tej osoby wcale też nie była komfortowa. To jest takie odejście z pola walki, pozostawienie sprawy komuś innemu, jakiemuś zwycięzcy, który teoretycznie, wiecie, to ja to czuję taką energię, no ktoś zdobył na przykład tę kobietę, przekładając na język miłości, że tak powiem, w jakiś sposób, ale ona i ta osoba wie, że ta kobieta, na przykład kobieta, bo to może być mężczyzna, jej serce jest przy kimś innym, ale ta osoba musiała jakby zrezygnować i odejść, zaprzestać walki, bo nikt by tutaj nie wygrał. I na przykład może odeszła z troski o tę osobę, o tę kobietę, tak? Nie wiem, słuchajcie, sytuacje są bardzo różne, to tak trochę archaicznie tutaj zabrzmiało, ale taką energię poczułam. Być może ktoś uległ presji jakiejś, właśnie może presji matki, siostry, tak, bo tu są... Może ktoś zablokował taką relację syna, bo to może być też taka energia.
I ten syn posłuchał się tej matki, tak? Posłuchał się, odszedł, nie wziął tej partnerki, tak? Nie, mimo że to serce tam było, ale jakby nie potrafił się sprzeciwić. I tu jest do przepracowania taka relacja z matką. To są trudne rzeczy do przepracowania, ale to jest też zaprzestanie sabotowania siebie, tak? Podejmuję walkę, podejmuję też ryzyko. Być może dla niektórych właśnie będzie podejmowanie tego ryzyka, bo tu jest wzrost, tu jest rozwój, tu jest dopracowywanie szczegółów, więc być może w jakiś sposób mogę kogoś odbić, tak? <laughs> Mogę jeszcze raz zawalczyć. Narzędzia, dobra. Narzędzia. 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 Dziewiątka kielichów. Słuchajcie, dla niektórych jest, no to może być karta szczęśliwego singla, ale ktoś może tu być zasobny. Teraz, wtedy nie mogłem, nie miałem nic do zaoferowania, czy nie miałam nic do zaoferowania, bardziej to do mężczyzny, tak? Ale jakby ja byłem takim nieszczęśliwcem, nie? Takim, o, nie miałem nic, perspektyw, możliwości, a teraz mam. Teraz mam siłę, mam możliwości, mogę zawalczyć ponownie, więc lwy, moje drogie, może to jest właśnie taka energia odzyskiwania kogoś. Odzyskiwania relacji dla niektórych. No, mam plan, mam możliwości, mam też się czym pochwalić. Być może było zbieranie, odkładanie, ale też dochodzenie do tego własnego szczęścia, własnego sukcesu. Ja już nie dam się pokonać. Ja już nie jestem tą samą osobą. Dwa miecze, ja chronię siebie, ja wybieram, tak? Jest moment rozejmu, na razie jest cisza być może, cisza przed burzą, bo jest ten plan, ja się szykuję, mam to zranione serce i słuchajcie, ktoś o tym nie zapomniał, tak? Ktoś cały czas ma to w sercu, tę ranę. Cały czas jest ta rana w sercu. I teraz albo ktoś, może być taka sytuacja, że ktoś będzie chciał się zemścić, tak? Ale druga, że on będzie chciał, czy ona, odzyskać. Bo może być też taka sytuacja, że nie wie, nie ma pewności, czy tu jeszcze coś z tego będzie, czy to już nie umarło, że czy tyle ran już było, tyle czasu upłynęło, <clears throat> czy tu jest jeszcze coś zbierać, tak? No owszem, mam te zasoby, mam materię, jestem szczęśliwy, nawet wolny być może, rozwiedziony, rozwiedziona, różne, wdowiec, wdowa, ale czy to jeszcze ma szansę się ziścić? I tu jest takie zastanawianie się. Okej. No to ścieżka, ścieżka.
Wow! Trójka mieczy, no trudna ta droga, słuchajcie, trudna. Zranione serce, połamane nadzieje, zawiedzione nadzieje. Tu jest bardzo zawiedzione nadzieje, ale jak widzieliśmy tą kartę z drugiej strony, jest tam szansa. Także dla niektórych, no droga <clears throat> przez mękę, ale jest dla niektórych tam szansa. Zranione serce, poturbowane, <clears throat> a jest nowe otwarcie, nowa droga. Ktoś jedzie, słuchajcie, do Was z kielichem. Ktoś jedzie z miłością, ktoś jedzie z wyznaniem miłości, moi drodzy. To jest nowy etap, to jest ruszenie z miejsca, puszczają łańcuchy, puszczają wszelkie blokady, które do tej pory były. Ja nie wiem, jak to się skończy, ale chcę wygłosić moją prawdę. Wchodzę na ten wyższy poziom, biorę za to odpowiedzialność, chcę to powiedzieć, bo być może ktoś tu nie miał pojęcia, jeżeli to była jakaś kobieta, która nie usłyszała tych słów, tylko ta walka rozegrała się pomiędzy dwoma mężczyznami. Odwróćcie sobie na kobiety, tak? I oni, jeden drugiego może czymś zaszantażował, no nie wiem, no może było walka, może się pobili, może, no nie wiem, mogło to być 30-40 lat temu. Słuchajcie, różne sytuacje. Wierzcie mi, życie potrafi być tak zaskakujące, że sytuacje właśnie takie się zdarzają, że dowiadujemy się o jakiejś tam miłości, która jest niespełniona po pół wieku, po nawet 80, słuchajcie, latach był taki właśnie przypadek. No właśnie podobny, no trochę inny, jak to opisuję, ale że była taka sytuacja, tak? I co teraz? Jakie to jest... No bo później czy ruszać to, czy wyjawiać tą prawdę, czy te... Jak spojrzeć na to życie, czy ono było dobre, czy złe, a jak mogło być wtedy. I to jest później takie dużo zastanawiania się nad wieloma aspektami. I zastanawianie się nad tym swoim partnerem, bo może to życie było dobre, czy partnerką, ale jednak od samego początku był już jakiś układ, tak? Więc no, nie będziemy w to wchodzić, za krótkie czytanie, ale tu jest wiele ran, niemniej jednak u kogoś jest ta szansa, tam jest to ziarenko, które kwitło i cały czas było podlewane. Dobrze, zobaczymy sobie głębiej, tak? Ta piątka mieczy, no bo to jest niefajna energia. No ja to czuję takie, wiecie, no może to trochę archaicznie brzmi, ale ty na przykład nie jesteś w stanie tej kobiecie ani Basi Kasi dać tego, co ja mogę. Zobacz, ty nie masz nic, co ty jej dasz, jakie życie jej zapewnisz. Teraz już tak się nie patrzy, ale ja to tak, wiecie, <laughs> z książek, takie jak z filmów. Mogły być takie rozważania, dlatego mówię, że to mógł być długi okres czasu, tak? Że wiele, wiele lat temu mógł ktoś tak komuś powiedzieć. Bo czytania, słuchajcie, oglądacie w różnym przedziale wiekowym i ja staram się tak powiedzieć, żeby każdy mógł to zrozumieć, a to najbardziej do mnie tu uderza.
Ja Wam powiem taką historię też z życia wziętą. Po śmierci mojego dziadka do mojej babci, ona wtedy miała tam 60 lat, właśnie przyszedł pierwszy narzeczony, za którego ona nie wyszła, a on się oświadczył, ona jednak zrezygnowała po czasie. No a on został wdowcem, no i przyszedł do niej w wieku 60 lat. Jak się poznali, tam miała no, niecałe 20, tak? I on cały czas o niej pamiętał. No ale już do niczego nie doszło. <laughs> Moja babcia jednak no, miłość miała już swoją i powiedziała nie, nie, nie. A on cały czas ją trzymał w sercu. Więc wiecie, historia może się różnie układać. No taka to było takie romantyczne. Niemniej jednak tak, no może być to taka historia. Piątka miecz, piątka miecz. Papież, ktoś miał jakieś wyższe cele, wyższe ideały, kierował się czymś innym, jakby z góry miał jakiś plan, jakieś ramy założone, albo moc, taką energię, poparcie w kimś i ten ktoś, ta druga osoba, ten drugi, przypuśćmy mężczyzna, wiedział, że z tym nie wygra. To jest tak na zasadzie, że ktoś już komuś został obiecany i nie ma co walczyć, i ktoś zrezygnował, ale to zagranie jakby było nieuczciwe. Ale pewne rzeczy no, musiały się zadziać, tak? Dobra. Dziewiątka kielichów. Strefa komfortu, dziewiątka denarów. Sam do wszystkiego doszedłem, nikt mi nic nie dał, czy doszłam, tak? Teraz polegałam na sobie, jestem wolny, mam swoją strefę, czy wolna, mam swoją strefę komfortu, mam swoją strefę bezpieczeństwa, no ale to ciągle jest ta dziewiątka, nie mogę przy niej pozostawać. I czy macie lat 60, 70 czy 30, to nie gra roli. Wtedy się poddałem, czy poddałam, a teraz no może to były właśnie kompleksy, jakieś kody, wzorce, coś, z czym nie mogłem zawalczyć wtedy, ale teraz mogę. Teraz już mam siłę i mogę coś z tym zrobić. Mogę wyjść z tego. To są karty spełnionych życzeń, spełnionych marzeń. Mam kompetencje, mam możliwości, mam zasoby. Jest jakby tu, chcę to odzyskać. Być może nawet chcę oświadczyć się, małżeństwo, tak? Jakby zalegalizować to.
Mogła być tutaj zdrada też, oczywiście, zdrada. I może właśnie poprzez to takie nieuczciwe zachowanie ktoś przegrał. Dobrze, trzy miecze, bo trójka mieczy mówi też o zdradzie, ale zawiedziona nadzieja, to jest pierwsze, co tu czuję. Trójka mieczy, trójka mieczy. Paź kielichów. Coś od nowa, od początku. Coś można tu reanimować, coś można wskrzesić, ale zupełnie inaczej, zupełnie. Można uleczyć tą ranę, ten ból, ten lęk. To, co kiedyś nie wyszło, to na innych zasadach. Może tu jest też dziecko, kwestia dziecka, tak? Bierzcie to tak, jak rozumiecie, jak czujecie. Ale tu są szczere propozycje, szczera rozmowa, szczere wyjaśnienia, przyjście z tym kielichem, powiedzenie prawdy. Jak się to skończy, tak się skończy, ale muszę to z siebie wydusić, bo może wcześniej nie miałem okazji o tym porozmawiać, o tym powiedzieć, a to ciąży na mnie przez te wszystkie lata i to mnie blokowało. Nie mogłem, nie mogłam, może pozostałem sam, tak? Czy pozostałam sama przez te wszystkie lata? Dla niektórych może być taka sytuacja, nie widziałam innej drogi wyjścia z sytuacji. Nie potrafiłem, nie potrafiłam nikogo pokochać. Nie widziałam innej opcji, innej możliwości. To mnie wszystko blokowało, ta cała sytuacja. Może tu była jakaś w ogóle blokada, nie było dopuszczania jakby. Może była też zmowa milczenia. No sytuacje są naprawdę najróżniejsze. Dobrze. Patrzymy sobie skiperów. Dziecko, nowy początek i to jest na celu nam się położyło. Nowe nadzieje, nowe możliwości. No, odległe horyzonty, może być dystans, z dużej odległości, może ktoś wraca z zagranicy, może wysyła wiadomość. Ktoś, kto chce się zakorzenić albo zakorzenić na nowo. Nowa ścieżka, zobaczcie. Ścieżka duchowa, transformacja, zmiana. Być może też ktoś się zmienił. Tak, może ktoś się zmienił w ogóle, zmienił tryb życia, sposób działania. Ktoś był w desperacji, ktoś był niewysłuchany, dokładnie. Komuś nie dano dojść do słowa, albo nie dano się spotkać, czy to z wami, czy z jakąś osobą, nie dano się wypowiedzieć, po prostu zablokowano tę osobę, koniec, nie masz kontaktu, nie masz dostępu, nie ma, zamknięte. I mogło to trwać nawet lata. Tak, nie wiedzieliście, czy ta osoba nie wiedziała, co się dzieje, o co poszło, zniknęła i może nawet wy myślicie, że, czy myślałyście, czy myśleliście, że po prostu zniknęła, że była, tak się zachowała, tak? Dlaczego? No przecież co było powodem? Dlaczego tak się zadziało? A powodem mogły być jeszcze inne osoby wplątane w tę sytuację, które blokowały wszystko. Warunki postawione, szantaż, tysiąc różnych innych rzeczy.
Co my tu mamy? Ale wiecie co? Najpierw sobie weźmiemy te gwiezdne ziarna. O, tak, gwiezdne ziarna. Co tu chcą nam gwiezdne ziarna powiedzieć? Gwiezdna rodzina. Poproś o wsparcie. Jesteś częścią grupy dusz i być może macie właśnie przyciąganie z taką osobą. To bardzo tak uczuciowo się pokazało, ale pamiętajcie, że to może dotyczyć różnych sytuacji. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, proście osoby, które rezonują na tym samym, wiecie, na tych samych wibracjach, które współgrają z Wami, ale tu może być taka bratnia dusza. I dlatego nie ma tego końca dla niektórych, bo cały czas czujecie połączenie. Poproś o wsparcie. Czas przyspiesza, tak? Czas jakby nie ucieka, ale wszystko zaczyna ruszać dalej. Zaufaj tym pływom i przypływom. Pamiętajcie, że to są cykle. Wszystko ma swój czas, więc pewne rzeczy się kończą, a przychodzi jakby no ta górka, tak? To koło się obraca na korzyść. Musiało coś potrwać nawet długo, jakiś cykl, żeby on się zakończył, żeby się zamknął. Może to długo trwało. Poddaj się wszystkiemu, co wspaniałe, zabawie, wprowadź więcej miłości do życia, energia Wenus, przyjemności, radości, słodyczy życia. Poddaj się tej słodyczy życia, coś pięknego, słuchajcie, nadchodzi. I wy chcecie tego piękna, chcecie tego spełnienia, bo tam coś nie umarło jeszcze. Uzdrawianie psychiczne i emocjonalne. Okay. I teraz zobaczmy sobie już na koniec, co biegacze na to. Nakarm duszę. Właśnie, bo tu jest brak tej głębi serca. Praca zbiorcza, no dokładnie, ja czuję, że tu jest jakiś powiązany system połączeń, który blokował, a może teraz ten system się poluzował, poodłączał, może podchodziły osoby pewne, osoby, które wiedzą coś na ten temat, może chcą coś powiedzieć też. No, ciekawe, bardzo ciekawe, słuchajcie, to się robi na różnych, baw się, na różnych poziomach, oprócz miłości, to mogą być wiedza na temat różnych ciekawych rzeczy, tajemnic rodzinnych, życiowych, oczyść drogę. I do tego są potrzebne te osoby, które będą Cię wspierać. No dobrze, moi drodzy, myślę, że to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Słyszymy się w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!